Zapraszam, widzowie. Aha, bo widzowie... Aha, będę usłyszeć. Czekaj chwilę. Ta, będę usłyszeć. Puść coś, puść coś.
Co ty się tak macasz po tytułu?
Dobra, słychać.
Ja wezmę tutaj kolekcję pornoli od starego i...
Dobra, ale mnie dupa swędzi.
Dobra, oglądamy.
Co ty się tak macasz po tytułu? Ja wezmę tutaj kolekcję pornoli od starego i popodkładamy to gówno.
Dobra. To podkładaj to, ciulu.
Dobra, no i co sądzisz?
Myślę, że jest zajebiście.
A ja myślę, że tutaj musisz tańczyć.
Dobra, mam pomysł. Idę po krzesło.
Kurwa, to ja tutaj rozkminię, o, na czym polega ta gra.
Czekaj, mikrofon stam bliżej.
Tutaj jest czarna bila, bo murzyn, tutaj biała, bo białasy, nie? A tutaj jest białas i tutaj chyba Indianin, czyli to jest kurwa rasistowska gra. To jest kurwa podbijaj kolonie.
Mam kurwa skrzynię. W domu nie ma żadnego krzesła, debilu.
To z twojego domu, kurwa.
Swojego. Ty debilu nawet kurwa nie umiesz w to grać. Tak się to układa.
Ale co ty, czerwony przed czarnym? Ja pierdolę, się nie znasz.
No zawsze trzeba czarnego się bije, a nie kurwa białego.
Dobra, masz, klepnę w dupę tą skrzynię i graj.
Dobra. Czekaj, to zaraz naostrzę Pinokia.
Nie mogę.
Jaki gej. No nie, ja pierdolę, żeś mi zepsuł, kurwa, meblościankę, co dziadek ją przyniósł z babci na urodziny. Kurwa, będziesz mi bulił. A spróbuj mi tylko garnuszki zniszczyć z chińskiej dynastii Ming, kurwa. Jeszcze telewizor, radioodbiornik.
Dobra, weź się pierdol. Patrz kurwa. Tak to robią zawodowcy.
Aha, chyba anemicy. Posuń się. Patrz, kurwa, prawdziwa siła, jeb!
No i to jest twoja prawdziwa siła. Rozpierdoliłeś se telewizor.
O ja pierdolę. Nie, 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 patrz ile syfu, kurwa, baterie jakieś. Gdzie, gdzie jest stabila w ogóle? No i chuj nie ma.
Ja pierdolę, co za debil z ciebie. Chodź tutaj graj.
Nie, czekaj. O, w pizdu, poszła w cholerę. Dobra, no to gramy bez czerwonej.
No to chuj, patrz, ja to...
Ej, ej, nie podkrę-, nie podkręca, bo z...
Pierdol się.
No i fajnie. Niż kurwa, żeś mi nawet żarówkę zjebał.
A, chuj.
Złaź z tego stołu, geju.
Dobra. Naprawię ci to, cioto.
Po chuj ci ta drabina.
Dobra, spierdalaj. Mam tu drabinę. Kurwa, za dużą drabinę kupiłeś. Dobra, zaraz to naprawię.
Kurwa, ja, ja tu... Jezus Maria, co ty pierdalasz? Psujesz mi drabinę, wszystko mi psujesz, kurwa.
Za duża była, ciulu.
Posuń dupę, patrz, ja tutaj jestem prawdziwie myślący, inteligentnie żółty sąsiad, ja tutaj użyję parasola, patrz. Widzisz, tak robią ludzie inteligentni, kurwa, czerwony grzybie.
Kurwa, myślisz, że ja bym tego nie zrobił?
Nie, nie zrobiłbyś, bo nie masz parasola.
I tak zaraz to rozkurwię.
Tylko spróbuj.
Nie mogę z tego.
No, widzisz, kurwa? Tak żeś to naprawił, że zaś jest pierdolone.
Ja pierdolę, czy ja ci, kurwa, muszę tłumaczyć, żebyś nie robił tak, bo ty nie myślisz, ale patrz, co przyniosłem.
No. Nie mogłeś od razu tego przynieść, żółty ciulu?
Nie, bo kurwa to jest ochraniacz na mojego pisiora. O, widzisz? Teraz możemy być bezpieczni.
Rozumiem, że byłeś w kiblu i to właśnie ściągnąłeś ze swoich jajek.
Tak, kurwa, in vitro cię robili.
Nie mogę.
A ciebie, kurwa, aborcja.
O, o ja pierdolę, co się dzieje? Ja pierdolę. Szatan nam zabrał, kurwa, czarną bilę. I teraz dwie zostały.
No i zostali najmocniejsi, czyli biali, kurwa.
A, white power, dziwko. Dobra, gramy. No. Cóż za emocje, naprawdę. Większe emocje to chyba są, jak gram w szachy.
Jak na grzybach.
Dobra, teraz moja kolej. Tak się to robi, ciulu.
Tak, kurwa, odbijasz białą bilę od białej bili i jesteś zadowolony. Kurwa, w Scrablach są... jest większe podniecenie niż w trakcie tego.
Weź mi tu nie pierdol, bo zaraz w kręgle będziesz grał.
Kurwa, kręgle to ty cię biją, kurwa, w dekiel.
Dobra.
No bywa.
Ja pierdolę. Łap to teraz ty skrzynię.
Dobra, teraz ja.
No a teraz ja, moja kolej, chuju.
Dobra, spierdalaj.
Dawaj, kurwa, bo ci nie dam złotówki.
Chyba wygrywam.
O kurwa, uważaj sąsiad, podbiła się.
Masz, kurwa, bilard. Z baseballa.
Kurwa, dziurę w drzwiach żeś mi zrobił z tektury. Ale muszę przyznać, że ty to masz cela.
Jak baba z wesela, weź.
Kurwa. No i, no i zobacz, pa, kurwa, obesrałeś mi muszle. Wy, wy, wypierdalaj mi sobie, kurwa.
Całuj hasiel. Dobra, idę w chuj. A ty dalej tutaj całuj się z sedesem, kurwa.
A może, znaj mo może znajdę te gówno tam. Kurwa, nie ma.
Patrz, ja tutaj mam bilę.
To nie jest bila, to jest jabłko, idioto. Nie rób, bo zepsujesz. No i szaszłyka sobie zrobił.
Jeb, kurwa. Zaraz ci tego szaszłyka w dupę wsadzę.
Kurwa, sobie dymaj to, zboczeńcu. Dobra, ja mam pomysła. Widzisz?
Dobra, widzę.
Dobra, weź te knuty i idziemy na dwór.
Dobra.
W kręgle.
Zamknąłeś drzwi, żeby przeciągu nie było?
No, zamknąłem.
No, no to zajebiście, chłopie.
No i co, kurwa, mówiłem, że będziemy w kręgle grać?
Dobra. Kurwa, w kręgle grali tobą, jak byłeś mały. Dobra. To, to moja kolej.
Dobra, zaczynaj, frajerze.
Cicho, patrz i ucz się od mistrza. Jeb.
Zaczynaj, frajerze.
Kurwa, tylko jednego zbiłem. Dobra.
Patrz, teraz ja wszystkie zbiję.
Ty sobie możesz zbić co najwyżej konia.
Zbij se twoją starą, o.
Spierdalaj.
Sam spierdalaj.
Ej, czekaj, ja na, st- ja na moim tym. Ja na streamie ustawię, żeby było tylko tego. Żeby było tylko przeglądarkę widać, bo widać, jak ja cały czas się przełączam. Źródło przeglądarkowe dam. Dodaj. Czyli powinno być przeglądarkę widać, a nie widać. Ej, czemu nie widać przeglądarki? Zepsute to jakieś. Czekaj, dodaj nowe, scena. Dodaj. Pokaz slajdów, źródło mm, przechwytywania ekranu, przechwytywanie Opera V R. Co to jest?
Ej, a co teraz, jakbym nagle w to kliknął? Na, na live.
W co?
No w to.
Nie widzę twojego streama.
Jak?
Ty nie masz streama w ogóle.
A, bo zakończyłem przez przypadek.
Jakbym to kliknął.
Czekaj, co? Sąsiedzi sobie co? No możesz puścić. Ale czekaj, zaraz, bo tego, ten tego.
Gdzie oto tutaj na górze, tu. To takie U F O.
Czekaj.
Hmm.
Pró- Co to jest Opera V R?
Opera V R? Nie przechwytnik opery?
Czyli we wbudowanym mikrofonie przechwytywanie gry, ekranu, te, tekst, źródło, kolor. Przy... Dobra, kij z tym, widzowie, macie wszystko. Aha. A czekaj, czy ja tobie mogę udostępnić? Mm, sąsiedzi save. Masz. <clears throat> Widzisz coś na moim streamie, czy nie?
Czekaj.
Nie, czarny ekran masz. Czekaj, opcje. A, uczestników wideo. Tak, czekaj. Okna. Ej! Ha! Ktoś mi zgłosił streama. Wywaliło mi streama. I wiadomość od YouTube'a mi przyszła na Gmaila.
<laughs> Dobra.
Streamer...
Chodź se po, chodź se po prostu pooglądamy.
Czyli co? Czekaj chwilę.
Wyślij mi tą wiadomość.
Ja ci screena wyślę. Ktoś mi zgłosił tego streama. Haha, beka. Czyli już mam jedno ostrzeżenie. Jeszcze dwa i bana na konto mam.
So to speak, pussy you sour. Never giving credit where it's due cause you don't like pussy in power.
Chłop co ogląda, bo się podnieca, jak ją widzi.
Venom.
Lukita_Shi, do you copyright match? You stream.
Co to jest?
Stream item white copyrighted.
Czekaj chwilę, sobie muszę włosy dać pod słuchawki, bo skręca mnie.
Okej, dobra, nie rób tak więcej.
Ale co to się stało? Zgłos- zg- ktoś mi zgłosił, tak?
To jest, kopi- to jest y, tak, zakopiowanie kontentu.
Jak zakopiowanie kontentu?
Copyrighted y, content in deleted.
Co?
Czyli jest zabroniony. After copyrighted materials is no longer behind streamed, streamers are automatically enabled.
Ktoś, ktoś się, ktoś się tym delektował, czy co? Ktoś się tym delektował?
E, nie, po prostu za, ktoś się zgłosił za